Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy widzowie, witam was w ten przedświąteczny, piękny, mglisty poranek. Jak wiecie, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, więc prace wszystkie zostały wstrzymane z przyczepą, z różnymi innymi projektami. A dzisiaj właśnie pojawia się na tapecie wędzarnia z blaszanej beczki, w której dzisiaj będziemy właśnie wędzić kiełbasę z dzika, którego upolował Piotr. Także serdecznie, serdecznie zapraszam was na nowy, fajny, przedświąteczny odcinek. A więc zaczynamy, moi drodzy, wędzenie swojskiej kiełbasy. Najstarsi, najstarsi widzowie pamiętają może, kiedyś powstał już jeden odcinek z tą wędzarnią, dawno, dawno temu. Ale czas powrócić do korzeni i dzisiaj, moi drodzy, właśnie wjeżdża kiełbasa mojej produkcji wykonana z Piotera Dzika. <laughs> Do wędzenia tej kiełbasy będziemy potrzebować drzewo. Tutaj jest bardzo duża rozbieżność. Ja akurat skupiłem się na olszynie, bo po prostu mam tego drzewa najwięcej. Tylko olszyna w dwóch postaciach, wysuszonych, taka sezonowana przez rok, no i taka miesiąc, półtorej od ścięcia. Dlaczego dwa rodzaje? Z prostego względu, dlatego że będziemy potrzebować dwóch jakby rodzajów dymu. Dym rzadki i dym gęsty, tak to można nazwać. Oczywiście każdy to może nazwać po swojemu, o co chodzi. Dym rzadki, czyli dym do osuszania i wstępnego wędzenia. Będziemy wykonywać suchym drewnem, gdzie tego dymu będzie znacznie mniej, a potem do wędzenia już bazowego użyjemy drzewa tak jakby bardziej, no świeższego, surowszego po prostu. Chodzi o to, żeby wstępnie obrobić tą kiełbasę z takim rzadszym dymem, żeby po prostu nie był zbyt gęsty, bo możemy sobie zaszkodzić tylko tym, a potem bazowo będziemy już drzewem surowym robili. Co do wędzarni, no, konstrukcja banalnie prosta, blaszana beczka, jakaś tam ramka wyspawana, rura setka, no i palenisko, to gotowiec był zakupiony kiedyś tam na portalu jakimś, już nie wiem. No czekajcie, o dobra, muszę coś, widzicie, ruścik taki jest fajny tutaj, żeby widzicie, tylko muszę coś podłożyć, bo mi się dziczki ciężko otwiera. Kowadełko mam takie małe, podłożę sobie. I to w sumie też dobrze, nie będę trawy tym wypalał. Podstawą do takiego wędzenia, tak jak i do każdego już w dzisiejszych czasach, jest termometr. Nie ma, że robimy coś na oko, jak to mówią, na oko to chłop w szpitalu, prawda? Także wszystko trzeba zrobić profesjonalnie. Wędzenie będzie trwało około 3-3,5 godziny, myślę, max, bo ponieważ będziemy wykonywać dodatkowo jeszcze parzenie, gdzie też można robić to bez tego, ale moim zdaniem najlepiej jest właśnie wykonać te dwie czynności. Także co? Przejdziemy może teraz do kiełbasy, ja sobie ją tam jestem w stanie nadziewania. Oczywiście podam tutaj przepis, jak kiełbasa była robiona, w międzyczasie jak będzie się wędzić, a więc rozpalamy teraz wędzarnię, żeby się nam ogrzała. W międzyczasie ja pójdę nadziewać kiełbasy. Co ważne, no nie ma co wchodzić w jakieś tam, wiecie, Rozpałki po prostu, sucha olszyna na takie małe, ja to nazywam szczypki, nie wiem jak to wy nazywacie. Takie odrobniutkie, kilka, sucha kartka i powinniśmy to rozpalić zaraz. Zaraz właśnie do tego przejdziemy. Oczywiście udało się rozpalić, tylko przestawiłem sobie z tej strony palenisko, żeby było w tym kierunku tak wiatr minimalnie, ale widzicie, ładnie wszystko idzie w wędzarnię. Wędzarnia już rozgrzana, mamy 50 kilka stopni, tak jak widzicie, więc pora przynieść kiełbasę. Oczywiście jakieś ujęcia z wykonania w shortach oczywiście wyskoczą, a zaraz jeszcze też opowiem co, ile, jak z tym dzikiem tutaj właśnie wyszło, żeby ktoś może, kto będzie potrzebował jakieś odniesienie, znajdzie. Oczywiście też na kanale znajdziecie filmy z tego, jak zrobić krok po kroku taką kiełbasę, ale zaraz jeszcze o tym przypomniemy. Tylko właśnie teraz, póki mamy rozgrzaną wędzarnię, idziemy, przynosimy tą kiełbasę z dzika. Oczywiście jest trochę wieprzowej też kiełbasy, także zobaczymy, czy jak ona surowo będzie jakaś różnica i czy właśnie już po uwędzeniu też jakaś różnica będzie. Także ciekawe właśnie doświadczenie też dla mnie, bo nigdy nie robiłem jednej i drugiej na raz. Tutaj mamy dwa rodzaje właśnie też kiełbas. Więc moi drodzy, rozpoczynamy etap osuszania. I tutaj możemy tak, suche drewno to jest podstawa do osuszania, nie może być za dużo dymu. I szczelność, żeby nie było po prostu szczelnie, musi być duża cyrkulacja powietrza. I tak, mamy tutaj kiełbasę z dzika, a odtąd zaczyna się kiełbasa wieprzowa. Temperatura 40 stopni do 50. Chodzi o to, żeby po prostu ta rosa wyszła. Ile czasu? 40 minut, maks godzinę osuszanie. Po tym procesie zamykamy szczelniej wędzarnię, ale też nie do przesady, żeby cały czas, żebyśmy mieli tą cyrkulację, bo często potrafi być tak, jeśli zrobimy zbyt szczelną wędzarnię, po prostu dymu mamy za dużo, nie ma wymiany tego dymu, wędliny potrafią zrobić się czarne. Kto tak się już załatwił? Oczywiście to nie jest jedyna przyczyna, może być też wina drzewa, ale ja już się też na tym przekonałem, że nie może być wędzarnia zbyt szczelna. Ja ją sobie teraz przykryję tylko tak trochę, zaraz zobaczycie, i będziemy czekać około godziny 40 minut, aż kiełbaska się ładnie osuszy. Teraz już to trwa z 20 minut osuszanie. Zobaczcie, do czego jest potrzebne właśnie osuszanie. Widzicie tą rosę na kiełbasie? O właśnie. Proces osuszania zostanie zakończony, jak ta rosa zginie. Tutaj jest bardziej otwarte, Z tej strony lepsza wymiana jest, teraz przesunę pokrywę na drugą stronę i zobaczcie, już ta kiełbasa jest sucha i zaczyna powoli nabierać barw. Także to naprawdę jest fajny proces, to wszystko. Jeszcze do budowy przejdziemy później. Tam w środku jest taki, ja to nazywam ogranicznik dymu, taka pokrywa, taki czop jakby, że wiecie, dym z tej rury setki nie wychodzi bezpośrednio, tylko jest taka z pokrywy taki, no powiedzmy, od średnicy 30-25 cm pokrywka z jakiegoś starego garka z takimi nóżkami, żeby ten dym, wiecie, tak ładnie nam obiegał całą tą wędzarnię. Dzięki temu mamy równo uwędzone, bo jeśli byśmy zrobili tak, że rura byłaby bezpośrednio, tym bardziej komin, po bokach mielibyśmy problem z uwędzeniem, a w tej wędzarni naprawdę fajnie się to wędzi. Zobaczcie, suche drzewo się rozpaliło. Praktycznie bez dymu mamy teraz, bezdymne wędzenie. Sama temperatura nam już trochę wzrosła, doszła do 50 stopni, to już jest maks do osuszania. Staramy się więcej nie, możemy przemykać i drzwiczki, i tutaj szybę w palenisku mamy, to też fajna sprawa. I co jeszcze? Z racji tego, że to była beczka, ma korek średnicy dwucalowy i tak jak ja sobie ten korek właśnie wykręciłem i zawsze dodatkową cyrkulację powietrza mamy. Także podsumowując, co jest najważniejsze przy osuszaniu? Cyrkulacja, wymiana powietrza, czyli nie możemy po prostu zrobić szczelnie wędzarni. Wieko. Dobrym rozwiązaniem też w wędzarniach, czy z beczki, czy z innych jest na pewno worek jutowy. Dlaczego? Bo on właśnie bardzo, bardzo przepuszcza dobrze powietrze i wymiana tego dymu następuje i będziemy mogli sobie dzięki temu właśnie bardzo ładnie osuszyć nasze kiełbaski. I tutaj, tak jak mówię, to jest naprawdę fajnie, tutaj widać, że te, co są przy otwartym wieku, są już nabierają koloru, a te jeszcze w środku są mokre, więc ja teraz wieko przesunę, żeby z drugiej strony też już powoli nam te kiełbaski dochodziły. Jeśli wszystkie dojdą do tego momentu, zaczynamy etap wędzenia. Więc tak, po godzinie kiełbaska wygląda już w ten sposób. Jest suchutka, zaczęła nabierać koloru. Ja tutaj jeszcze znalazłem z ubiegłego roku drzewo czereśniowe, co bardziej taki czerwieniasty kolor powinno nam dać, jak wiśnia podobny. Fajna mieszanka olchy z czereśnią dość dobra. Jeśli chcemy taki ciemniejszy, ciemny brąz, w czerwień nawet kiełbasa może wpadać. A jeśli chcemy bardziej złocisty, to bym proponował jabłoń. Tylko z jabłonią trzeba uważać, bo ma takich substancji smolistych sporo, potrafi się też taki ciemny nalot na wędlinach zrobić. Także moi drodzy, zaczynamy, przechodzimy już do etapu takiego bazowego, czyli wędzenie takie już z prawdziwego zdarzenia, kiedy mamy wędlinę ustawioną. Godzinę minęło, czyli około, no tutaj musimy już kontrolować. Najlepszym momentem będzie tak, kiedy kiełbaska zacznie nam się marszyć. Wtedy powinniśmy zakończyć wędzenie. A więc przechodzimy teraz, zamykamy wędzarnię, dokładamy, no akurat tutaj już ja dołożyłem drzewa Takiego bardziej wilgotnego, ale nie też surowego, nie wczoraj ściętego. Najlepiej, żeby ono tak nie było spod dachu, tylko w takich właśnie zewnętrznych warunkach sobie przeleżało. Koło wędzarni, póki teraz mamy właśnie, zaczęliśmy bazowe wędzenie. Drzewo średnio wilgotne teraz nałożone i wilgotne. Też mieszam z taką olszyną, no miesiąc temu ściętą, ale to niewiele. Po prostu chodzi o to, żeby dym zrobić gęstszy. Wędzarnia jest już szczelniej zamknięta, nie całkiem szczelnie. Tu jeszcze zobaczymy, czy ten luchcik przymknę w postaci nakrętki. No i temperatura już wędruje nam do góry. Mamy 50 tutaj, 5 stopni chyba, 5,5. Także do 70 moim zdaniem. Więcej nie powinniśmy rozpędzać wędzarni niż tak 70 stopni, bo jeśli będzie parzenie, nie będzie zapiekania, także do tych 70 stopni. Wędzarnia. Wędzarnia jest zrobiona z beczki starej, jakiejś po paliwie. Oczywiście była odpowiednio wypalana ilość razy, także to było wszystko zrobione po ładzie. Na dole mamy takie typowe, kiedyś to było do parników stosowane kolanko. To jest wszystko setka, rurka, jedna sztukówka, która ma 1,10 m chyba i to wystarczy Wam powiem, nie potrzebujemy dłuższego paleniska, rury do paleniska. I palenisko było zakupione gotowe, wymiary 30 na 25, także spokojnie do tej typu wędzarni działa. Beczka o średnicy 90 lub 100 centymetrów. Taka to nie jest 200-litrowa, to jest ta beczka większa, starszego typu. No ale i w 200-litrowej można, także tutaj nie ma żadnej filozofii. Tak jak powiedziałem, dwie takie kluczowe moim zdaniem zasady, które trzeba zastosować przy budowie czy konstrukcji w wędzarni. Na pewno termometr. To jest numer jeden moim zdaniem, ponieważ my musimy wiedzieć, co się dzieje w tej wędzarni. A takie na oko to tak jak na wstępie powiedziałem, wiecie jak to jest. No i druga podstawowa rzecz, która będzie nam jakby świadczyć albo przedstawiać jakość wędzenia, to nie jest żaden wygląd zewnętrzny, z czego ona jest wykonana, tylko ważne jest to, żeby ujście dymu było zawsze większe niż wlot dymu. Tak jak powtarzałem wcześniej, cyrkulacja, czyli wymiana. Wymiana, nie może ten dym po prostu być, że tłoczymy paleniskiem dym do wędzarni, a on gdzieś bardzo powoli nam się ulatnia. Nie, musi być bardzo dobra wymiana dymu, wtedy te wędliny będą śliczne, takie kolorowe jak trzeba, nie będą osmolone. Także cóż, moi drodzy, czekamy teraz od około 2 godzin. Oczywiście będziemy kontrolować, może coś jeszcze nagramy z zewnątrz i przechodzimy do etapu parzenia, które też oczywiście Wam tutaj pokażę.
jak to się będzie wszystko odbywać. Jeszcze tylko dopowiem, że największą też taką zaletą wędzarni, czyli wędzarni mobilnej, jest to, że kierunek wiatru się zmienia. No dzisiaj mamy naprawdę bezwietrzny dzień, ale kierunek wiatru się zmienia i my w każdej chwili po prostu wyciągamy palenisko, przesuwamy się o 30, 40 czy 90 stopni, czy nawet 180 i możemy mieć podmuch wiatru skierowane w palenisko, no bo jeśli będzie nam wydmuchiwało, to nie będzie też efektu dobrego, także no to jest naprawdę zaleta takiej wędzarki na kółkach. Możemy ją sobie ustawić koło altany w lecie, jakieś wędzenie ryb, możemy pod garażem, <laughs> w altanie, no gdzie chcemy, bo po prostu szczerze możemy naprawdę bez problemu i w altanie sobie wędzić, także to jest naprawdę bardzo wielka zaleta, mobilność tej wędzarki. Także no jeśli ktoś chciałby wkopywać, gdzieś dużo osób tak robi, gdzieś w ogrodzie wkopuje tą wędzarnię czy beczkę i robi palenisko, rozważcie, czy nie lepiej byłoby coś takiego, ponieważ jeśli wykopiecie tunel, zrobicie to palenisko, ja już to przerabiałem, podczas wędzenia wiatr potrafi się kilka razy zmienić. No, czy nie lepiej sobie przestawić takie mobilne ustrojstwo niż przekopywać z drugiej strony palenisko? No to już musicie odpowiedzieć sobie sami. My wyczekujemy teraz końca wędzenia i przechodzimy do parzenia. Zobaczcie, jak jeszcze fajnie teraz wszystko idzie nam w wędzarni, mimo tego, że mamy spokojny dzisiaj dzień, bardzo grudniowy, ciepły, około 5 stopni i słoneczko się chwilami przebija. Ale zobaczcie, jak nam pięknie teraz dołożyłem takiego bardziej wilgotnego drzewa. Zobaczcie, jak nam pięknie idzie tutaj w wędzarnię dymek. Kominem się unosi, no po prostu rewelacja, trzeba przyznać, rewelacja. Także wędzenie dzisiaj pierwsza klasa. Pięknie idzie nam wszystko w wędzarkę, powinien być bardzo, bardzo ładny kolor, jaki zapach tej wędliny. I proces wędzenia powoli dobiega do końca. Co ciekawe, kiełbasa z dzika doszła szybciej. Zaczęła się już marszczyć i kiełbasa wieprzowa jeszcze musi około 20 minut. Tak na oko, a tutaj fajnie już pomarszczona kiełbasa z dzika, także to już możemy parzyć akurat. Skończymy parzenie tej, to będzie i ta gotowa. Także możemy przejść do parzenia teraz. Tak jak mówiłem, proszę, kiełbasa z dzika pięknie wygląda, zaczęła się już marszczyć, a więc wjeżdża w garnek, gdzie woda ma około 85 stopni i zaraz wkładam ją. Ja mam do tego już z poprzednich lat drewnianą łyżkę.
Przygotowaną, żeby się nie poparzyć. A widzicie? I elegancko do takiego gara, taboret gazowy, fajna sprawa, polecam. Kto by chciał sobie parzyć, zero bałaganu w domu. Wszystko robimy. No ja tutaj akurat warsztat, tak jak mówiłem, wszystkie projekty są chwilowo wstrzymane. Idę jeszcze tylko doniosę resztę kiełbasy, żeby to już się ładnie cała zanurzona. Powinno się, niektórzy parzą na czas, ja parzę, sprawdzam takim oto termometrem, który mi pokazuje wodę, nakuwam i sprawdzam, aż będzie miała 68 stopni, no max 70 w środku, wewnątrz kiełbasy. Wtedy uważam, że parzenie jest zrobione idealnie. Mniej więcej plus minus wychodzi to 10-12 minut, zależy jaka jest kiełbasa. No i oczywiście zależy, w jakiej temperaturze wędzimy, bo czym wyższa temperatura wędzenia, tym krótszy czas parzenia. No i analogicznie odwrotnie, jeśli wędzimy do 50-60 stopni, no to ten czas będzie musiał być dłuższy w tej temperaturze między 80 a 85 stopni, aby nie dopuścić do wrzenia. Woda, wiemy, wrze około 90-95 stopni. Tak, kiełbaska nam się ładnie parzy. Zaraz zrobimy nakłucie i sprawdzimy. A tu oto mamy przygotowany już sam finalny finalną czynność, którą musimy wykonać na sam koniec. Ja to nazywam hartowaniem właśnie kiełbasy, szynek. Dlaczego? Dlatego, że tłuszcz jest teraz nie spłynął, bo to na tym polega sztuka wędzenia, żeby ten tłuszcz nam nie spłynął na spód wędliny, ale jest bardzo rozgrzany. I teraz, jeśli umieścimy go w zimnej wodzie, on nam bardzo szybko zastygnie po prostu, prawda? I ta kiełbasa, na przykład schaby, szynki są dużo bardziej soczyste. Kiełbasa też będzie lepsza, będzie lepiej schodzić skórka. Także wszystkim polecam po parzeniu od razu z garnka, gdzie jest wędlina parzona, przenosimy w zimną, bezpośrednio z kranu jest nalana woda, nie wiem, kilka stopni ma. I pozostawiamy na 3-4 minuty w takiej wodzie i potem przechodzimy na kij oczywiście i na kij już sobie zostawiamy, aż nam ostygnie i kiełbasa powinna być jak najbardziej taka, no moim zdaniem jest bardziej soczysta. Najlepiej widać to przy schabach lub szynkach. To po prostu nie jest takie suche wtedy, a w kiełbasie fajnie zastyga ten tłuszcz. Także polecam, kto tego nie robi, aby spróbować właśnie takiego hartowania wędlin.
Moi drodzy, chwila i kiełbasa już złapała nam 70 prawie stopni, więc czas najwyższy, tak jak mówiłem, ją już wyjmować i przechodzimy do hartowania. Czyli wkładamy w lodowatą wodę naszą kiełbasę, co powinno nam dać bardzo fajny efekt. Nie wiem, czy mi się udało złapać wszystkie. To jest właśnie zawsze problem. Oczywiście, moi drodzy, po takim zabiegu musimy pamiętać o tym, aby tą wodę po takim parzeniu, bo tutaj jest akurat 8 kg na raz wędzone, bo tyle jest kilogramów dziczyzny, czyli pamiętamy, że po takim poczekamy 3, 4 do 5 minut, prawda? I musimy pamiętać o tym, żeby po prostu tą wodę wymienić, bo ta woda teraz zyska temperaturę, ona się momentalnie nagrzeje, zaraz zyska 20-30 stopni, więc no, musimy ją wymienić i przejść sobie do rozwieszania, do parzenia następnej w międzyczasie kiełbasy, a ja już widzę, jak ona się pięknie, pięknie tutaj marszczy. A więc tak, moi drodzy, no kiełbasa już stygnie, nawet ustygła, tak się prezentuje. Wieprzowa, te pierwsze to dziczyzna i tutaj mamy z bliska. Tak dziczyzna się prezentuje, tak się prezentuje kiełbasa wieprzowa, dziczyzna taka bardziej pomarszczona. Tak jak widzicie, to tak właśnie wygląda po tych zabiegach, parzeniu i hartowaniu, no i oczywiście po wędzeniu, także no oceńcie wy w komentarzach, co o tym sądzicie, o tej wędzarni i o tym efekcie końcowym, czyli o tej kiełbasie. A więc, moi drodzy, odcinek dobiega końca, kiełbasa, jak widzieliście, udała się. No niestety smaku nie mogę wam pokazać, z chęcią bym to zrobił, ale no nierealne. Musicie mi uwierzyć na słowo. Widzicie w prosty sposób, jak można sobie zrobić taką ogrodową, prostą wędzarnię z beczki, która czasami gdzieś tam się wala niepotrzebna z tyłu garażu, albo po prostu już mamy ją zezumować. I podkreślam to, co mówiłem wcześniej. Warto rozważyć temat, żeby ta wędzarnia była właśnie mobilna, żebyśmy mogli ją sobie przestawiać do wiatru, do altany nawet jak pada. Także no, zachęcam wszystkich do tego, aby próbować o własnych siłach tworzyć właśnie tego typu projekty, jak i wędliny, które nie są naprawdę trudne i jeśli tylko będziecie chcieli, to wystarczy nawet pooglądać kilka różnych filmów i możecie sobie samodzielnie to potem po takiej właśnie edukacji zrobić. Dziękuję wszystkim moim stałym widzom, rolnikom i życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, za to, że byliście i za to, że tworzymy taką fajną społeczność i zachęcam do pozostania na dłużej, bo jak wiecie, kanał się rozwija, coraz powstają nowe serie, będzie nowy nabytek, także ruszamy zaraz po świętach z przytupem, żeby wszystko zdążyć ogarnąć do sezonu rolniczego, który już niebawem za około 2 miesiące rusza. Do zobaczenia, na razie. Cześć!